W tym filmie pokażę Ci, jak możesz oglądać filmy w tle, czyli aby były odtwarzane w YouTube w trybie drugiego planu. Najpierw musisz otworzyć ustawienia swojego iPhone'a, czyli tę aplikację tutaj, a następnie przewinąć w dół do opcji ogólne. Gdy już tu jesteś, wybierz opcję Picture in Picture, czyli właśnie tę. Naciśnij na nią i upewnij się, że przełącznik jest włączony. Naciśnij tak, aby był na zielono. Teraz są dwie możliwości. Albo znajdujesz się w Stanach Zjednoczonych i wtedy nie ma żadnego problemu, albo nie jesteś w Stanach Zjednoczonych i wtedy musisz opłacić YouTube Premium. Jeśli chcesz to zrobić, otwórz aplikację YouTube, a następnie wybierz na dole po prawej stronie opcję Ty. Przewiń w dół i tutaj, po naciśnięciu tego przycisku, możesz kupić YouTube Premium. Jest to subskrypcja, która usuwa reklamy i daje Ci dodatkowe funkcje, takie jak ta. Kiedy ją aktywujesz, musisz przejść w prawym górnym rogu do ikony koła zębatego, a następnie przewinąć w dół do tej opcji z tym właśnie symbolem. Naciśnij i tutaj również znajdziesz, jeśli masz YouTube Premium, opcję Picture in Picture, identyczną jak ta, którą widzieliśmy w ustawieniach. Trzeba włączyć przełącznik i gdy go aktywujesz, możesz już korzystać. Możesz wejść w dowolne wideo, uruchomić je normalnie, a w momencie, gdy przejdziesz na ekran początkowy swojego iPhone'a, film będzie nadal odtwarzany w oknie tutaj. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny, a jeśli chcesz nauczyć się obsługi swojego iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym.